Nastawimy dzisiaj trochę tokenów kava z dodatkiem B N B po to, aby dostawać stablecoina U S D X. Witam, Xgrosz z tej strony, witam na kanale. Trzy miesiące temu zrobiłem film sto osiemnaście procent za stejkowanie B N B. Zamieniam moje coiny na B N B po to, żeby dostawać te U S D X-y i wiele osób napisało mi, że nie pociągnąłem tematu do końca, a więc dzisiaj pociągniemy temat do końca. Jak krok po kroku uruchomić stejkowanie kawy i Binance tokena na platformie kava, aby dostawać te U S D X-y. U S D X jest stablecoinem z platformy kava i w taki sposób jest mintowany, czyli wypuszczany w obieg. Dla wszystkich, co stejkują, dostają U S D X-y i te U S D X-y będą trafiać w obieg. Teraz co potrzebujemy do tego i jak się do tego zabrać krok po kroku? A więc jesteście na platformie kava kropka i o. kava kropka i o. Bardzo prosta do przeliterowania platforma. W Overview, jak klikniemy do Overview, to widzimy tutaj, jak wygląda system w tej chwili, ile czego jest w systemie włożone i jaki procent w tej chwili rocznie zarabiamy, a więc trzydzieści siedem i dwie dziesiąte procent. Nie jest to sto osiemnaście, tak jak było, ale nie dziwne, po prostu ludzie dołączają, dokładają swoje coiny, więc nagroda jest coraz bardziej dzielona i dzielona i dzielona. Ale ciągle opłaca się po prostu, jeżeli mamy jakieś Binance tokeny i kawy, to opłaca się po prostu wrzucić na portfel i po prostu stejkować je na platformie kava. Jak to jest dokładnie robione? Pierwsza i podstawowa rzecz to potrzebujemy portfel Trust Wallet. A więc jeżeli nie wiecie, jak to przeliterować, jesteście na platformie kava, wystarczy, że przeskrolujecie w dół, tutaj macie Trust Wallet, klikacie, jesteście na stronie portfela Trust Wallet i tutaj mamy po prostu czy to do, przez Androida, czy to do App Store, możecie sobie zainstalować ten portfel na wasz telefon. Oczywiście mamy tam dwanaście słów ziarenek, te słowa ziarenka zapisujemy w bezpieczne miejsce, tak abyśmy w każdej chwili, gdyby coś się podziało, mogli odtworzyć ten portfel ze środkami na tym portfelu. Działa, to jest zwyczajny, najzwyczajniejszy w świecie multiportfel, a więc całkiem zresztą fajny, jeżeli go poglądacie, to jest całkiem fajny. Można tam dodawać, odejmować tokeny różnego rodzaju. Całkiem super portfel. A więc instalujemy ten portfel, mamy go na telefonie, na telefonie, wchodzimy na stronę kava kropka i o, jesteśmy na tej stronie. Co nam do tego jeszcze potrzeba? W tym momencie musimy połączyć ten portfel z tą stroną. W jaki sposób to robimy, to jest bardzo prosta sprawa, a więc wchodzimy tutaj, naciśniemy Start Earning, czyli zacznij zarabiać, albo aplikacja, obojętne. E, obojętne co klikniecie, przenosi Was to na tą stronę. I teraz e, ja używam Trust Wallet, bo akurat postanowiłem otworzyć zupełnie osobny portfel do tego procederu całego, nie będę używał mojego Ledgera, ale również można się połączyć z tą stroną przez Ledgera.
Ja używam Trust Wallet. <clears throat> A więc naciskam Trust Wallet i w momencie, jak nacisnę Trust Wallet, to wyskoczy mi Q R code, czyli kod Q R, który będę musiał zeskanować swoim portfelem Trust. A więc jeżeli jest, macie już ten Trust Wallet zainstalowany na swoim telefonie, to co robicie? Jeżeli wejdziecie w Settings, czyli ustawienia i Wallet Connect, jest takie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódma pozycja z góry, jest coś takiego jak Wallet Connect. Naciskacie ten Wallet Connect i w tym momencie będzie wam tutaj, będziecie skanować, tak jakby będziecie skanować, będziecie mieli skaner kodu Q R i w taki sposób zeskanujecie ten kod, który pojawi się na ekranie. Ja w tej chwili zatrzymam, zatrzymam na chwilę nagrywanie, zeskanuję kod Q R i połączę się z tym portfelem. Zeskanowałem kod Q R, aplikacja na telefonie pyta się mnie, czy się zgadzam na to. Nacisnąłem, że się zgadzam i proszę, przeskoczyłem od razu na mój portfel na ekranie komputera. A więc w tym momencie mam połączony portfel, e, e, połączony portfel Trust z moim, moją platformą kava. Co w tej chwili potrzebujemy? A więc na portfelu, na telefonie e, musimy sobie tutaj, widzimy, że mamy e, tokeny B N B. Jest B N B i B N B Smart Chain. Zapomnijmy o B N B Smart Chain, nie, nie patrzcie na to. Używamy tokenów B N B, a więc B N B, Binance tokenów. A więc potrzebujemy trochę tokenów Binance i potrzebujemy trochę tokenów Kavy. A więc co robimy? E, tak jak mówiłem, od, od, od kilku filmów mówię Wam, że jeżeli macie założoną giełdę Binance, to już wszystko wiadomo. Jeżeli nie macie założonej giełdy Binance, potrzebujecie giełdę Binance. Pod spodem macie link do giełdy Binance. Zakładamy sobie giełdę Binance i na giełdzie Binance kupujemy sobie tokeny B N B i kupujemy sobie tokeny kava. Teraz tokeny kava wysyłamy tutaj na ten adres. Zobaczcie, na ten adres. Prawy górny róg. To jest wasz adres e, portfela kava. Jeżeli naciśniecie Balances, czyli salda waszych tokenów, to zobaczcie. Mamy kava, mamy U S D X, jeszcze nie mam żadnego U S D X-a, bo dopiero zakładamy, i mam tutaj B N B. Jeden token B N B. A więc e, w tym momencie potrzebujemy kupić sobie parę tokenów kawy i e, parę tokenów B N B. Więc i to, i to powinniśmy mieć. Pamiętajmy, że co będziemy robić, to będziemy kawę i B N B stejkować tutaj, zamykać po to, aby zarabiały nam U S D X-y. W ten sposób. Jeżeli jesteście na tej, to, na tej platformie, zobaczcie um, Next Payday, czyli następna wypłata, wrzesień trzydziestego, czwarta P M. I tutaj będzie, co zarabiasz i tutaj będziesz mógł sobie to odbierać, te swoje nagrody. Normalnie będziesz U S D X-y zarabiać. A więc e, kupujemy trochę kawy, kupujemy trochę B N B tokenów. Teraz kawę wysyłamy na ten portfel tutaj, B N B, tokeny B N B wysyłamy na Trust Wallet na telefon. Teraz, jak z Trust Wallet na telefon przesłać teraz tutaj na e, tą platformę? W bardzo prosty sposób. Naciskamy tutaj e, Balances, naciskamy Load i ja w tej chwili mam na moim portfelu, e, na moim portfelu Trust Wallet dokupionych kilka B N Bs, a więc po prostu prześlę te B N B tokeny tutaj właśnie na ten, na tą kawę. A więc nacisnę, naciskam Trust Wallet. Pytam się, ile tokenów B N B chcę, chcę po prostu sobie przesłać. Jak widzicie, od razu pokazuje mi balans, ile tych tokenów B N B mam na moim Trust Wallecie. A więc pokazuje mi tutaj balans. A więc naciskam Max, naciskam Fund i po prostu czekam, aż, e, czekam, aż te tokeny pojawią mi się tutaj w, e, na mojej platformie kava, czyli z mojego portfela Confirm Transaction on your Trust Wallet. Właśnie, jeszcze jedna rzecz. Na Trust Wallecie będziemy musieli potwierdzić swoją, swoją transakcję. A więc sprawdźcie, sprawdźcie swój Trust Wallet, aby potwierdzić tą transakcję. Zatwierdzacie na telefonie taką informację i po prostu czekamy, aż te tokeny pojawią nam się tutaj w naszym portfelu na pojawią nam się w naszym portfelu na platformie kava. Ok, patrzę tutaj, co się dzieje na telefonie. Wszystko ok. Ok, wskoczyło. A więc w taki sposób tokeny B N B przesyłamy z portfela Trust Wallet na platformę kava. A więc kawę wysyłamy bezpośrednio z giełdy, możemy bezpośrednio wysłać tutaj. Tutaj mamy adres swojego, swojej, swojej kawy, a tutaj mamy B N B, wysyłamy w ten sposób, że robimy load. I tutaj podłączamy oczywiście portfel poprzez kod Q R, który się pojawia i mamy tutaj tokeny B N B. A więc mamy B N B, mamy kawę i jesteśmy gotowi do tego, aby robić następny krok. Co jest następnym, następną rzeczą? To jest to, że musimy teraz zrobić tak zwaną, to jest cały myk w tym całym, tej całej sytuacji, że musimy tak jakby pożyczyć U S D X-y, aby móc, aby, aby te U S D X-y dla nas pracowały. Teraz ważną rzeczą tu jest taka, że i to jest taki mały trik, który powinniście opanować. I, i teraz posłuchajcie tutaj. Jeżeli czujecie się niewygodnie z tym, cokolwiek tutaj nie rozumiecie do końca, o co chodzi, to po prostu nie róbcie tego na jakieś kwoty, które są szalone, lub nie róbcie tego wcale. Dopiero jak sto procent wiecie, o co chodzi, dopiero w sto procent wtedy, e, dopiero sto procent wtedy używajcie tego, e, tego narzędzia. A więc raz jeszcze, jesteśmy tutaj, sprawdzam moje balances, mam prawie sześć B N B i mam pięćdziesiąt osiem e, kawy. A więc co robię? To jest, e, zamykam moje na przykład e, pięć, maksymalnie pięć e, moich B N B, albo mogę zamknąć wszystkie. I, um, i co robię? I na przykład how much U S D X would you like to borrow? I chcę pożyczyć, i teraz patrzcie. Jeżeli chcę pożyczyć na przykład dziesięć, to likwidacja będzie dwa pięćdziesiąt. Co znaczy likwidacja? Otóż, jeżeli cena tokena B N B, B N B spadnie do ceny likwidacji, to moja pozycja zostanie zlikwidowana. A więc to musimy sobie tutaj dopasować. Jeżeli do, zrobię sto, to zobaczcie, likwidacja dwadzieścia pięć, więc tutaj musicie uważać. Myślę, że likwidacja w granicach dziesięć jest ok, więc zrobię sobie, że chcę pożyczyć dwadzieścia, pięćdziesiąt, ok, pięćdziesiąt. I więc e, za, za, zamykam prawie sześć tokenów B N B po to, aby pożyczyć pięćdziesiąt U S D X-ów i w taki sposób to wygląda. I teraz e, naciskam Borrow i znowu podpisuję transakcję na moim Trust portfelu. A więc na mój Trust portfel musi pojawić się wiadomość, gdzie podpisuję tą transakcję. Jeżeli byście używali Ledger, to po prostu na Ledgerze podpisywalibyście tą transakcję. I gdzie te transakcje, jeżeli nie możecie znaleźć na, trust, na portfelu, na telefonie, gdzie tą transakcję podpisać, to znowu idziecie do opcji, idziecie do Wallet Connect i tam będzie taka transakcja do podpisania. Jeszcze raz, wall, idziecie do opcji, idziecie do Wallet Connect i tam będzie transakcja do podpisania. Więc e, w taki sposób to wygląda. Ok, więc mamy to załatwione. I teraz e, Wszystko już jest uruchomione, a więc nasze, nasze sześć B N B jest zamknięte tutaj. A jeżeli byśmy chcieli te sześć B N B odzyskać, to musimy, musimy zapłacić pięćdziesiąt U S D X-ów, a więc repay, zamieniamy pięćdziesiąt U S D X-ów, dostajemy swoje sześć B N B. To jest to, co mamy wolne w tej chwili dzięki cenie, jaka jest, i po prostu czekamy na swoje miesięczne nagrody w tej chwili w postaci nowych U S D X-ów. Um, teraz um, cały myk jest w tym, że od tego momentu już nie będziemy mieli tutaj tego zielonego, zielonej, e, zielonego przycisku, aby tutaj robić wszystko. Więc od tego momentu, od tego momentu wszystko będzie wyglądało tak jak, tak jak w tej chwili. Czyli jeżeli chcemy dodać coś do swojego, do swojego salda, więcej B N B stakeować, no to musimy zrobić lock i po prostu widzicie, w tej chwili mam zero B N B, bo oczywiście na portfelu mam zero B N B. Musicie dorzucić B N B i wtedy możecie, możecie zamykać więcej B N B i stakeować więcej i więcej i więcej B N B. E, <clears throat> oczywiście, jeżeli chodzi o, o tą borrow limit, o tą pożyczkę, to tutaj również można sobie, można sobie to w jakiś sposób sterować i, mm, i właściwie tyle. Jedyna rzecz, co musimy pamiętać, to jest to, że w momencie, kiedy chcemy wypłacić, to wypłacamy tylko i wyłącznie na portfel, na swój Trust Wallet. Nie możemy wypłacić tego na bezpośrednio na giełdę, ponieważ tutaj nie ma możliwości wpisania memo, który jest potrzebny, jeżeli wpłacamy B N B na giełdę. Więc wpłacamy na portfel, a potem z portfela idzie na, na giełdę. Tak zwany tag, jeżeli pamiętacie to z X R P. I to by było tyle. Więc w tym momencie nawet gdy się wylogujecie z tej strony i chcecie się zalogować na nowo, logujecie się oczywiście podpisem z swojego Trust Wallet, czyli z swojego Trust Portfela z telefonu i wskakuje Wam wasze tutaj konto. Tak to wygląda. Resztę oczywiście dopracujecie sobie tutaj, każdy dopracuje sobie tutaj sam, będzie wiedział dokładnie, rozpracuje tą stronkę, na czym to polega. I to jest następny kranik, który możemy uruchomić do tego, aby nasze krypto zarabiały nam więcej krypto. Oczywiście w miarę swoich możliwości i w miarę swoich wiadomości i rozsądnie, tak jak ze wszystkim innym, które, które uruchamiamy w świecie krypto. Tyle na dziś, dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.